Witam was bardzo serdecznie, tutaj colttern i dzisiaj jest pierwszy mój odcinek na YouTube'a informacyjny. I nagle jesteśmy sobie w mojej studiu do informacji itp. Dobra, yy, zacznijmy yy, od początku. Mój program na YouTubie będzie nagrywać różne gry, ale żadnych film i muzyk. Ym, po każdym y, filmie nie musicie lajkować, tylko jak poproszę, na przykład jak wam się spodoba. Ym, najważniejsze, macie subskrybować. Ale na razie zdradzę kilka gier, z których będę nagrywać. Jak widać z Minecrafta. Jeszcze, ale multiplayer tylko. Z Heroesa pięć, Dzikie Hordy. No i najważniejsze. Yy, będą też horrory, na przykład jak Slender itp. Dlatego będzie dużo filmów, ale na razie wam tylko tyle zdradziłem. Hmm, no i co wam jeszcze powiedzieć? Najważniejszą rzecz, którą jest. Filmy nie wiem, jak często będą się pojawiać. I najgorsz, i teraz najważniejsza wiadomość. Jak chcecie z, ma z Minecrafta, to i tak będę robić z Minecrafta, ale dobra. Jak się wam podoba y, filmiki z jakiejś tam gry, to napiszcie mi, będę robić częściej. Dobra, wszystko. Cześć. Tutaj mówi colttern.